Ari! Czytam. <laughs> Dobra, <clears throat> ja jestem właśnie w drodze do stajni, ale najpierw z koleżanką pojechałyśmy odwieźć jej psa. No i zaraz jedziemy do stajni, więc na razie wam nic nagrywać nie będę, bo będziemy razem, później tam sobie wszystko ogarnę i no nie wiem, zobaczymy, jak będziemy wyglądał ten dzień. Chcemy zacząć od spaceru z kluseczką na pewno, a później prawdopodobnie z Mercedes ponownie pojedziemy w teren. Nie wiem, czy ten ostatni vlog wam dodałam, czy nie, więc najwyżej wam po prostu później opowiem jeszcze raz. Cześć, Mercedesa. Wolniej, Kela. Kelly, wolniej. Ojaj! Mały koń w dużym świecie, nie u siebie na padoku. O, jak pędzi, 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 pędzi. Chodź, Kelly! Chodź. Cześć! <laughs> Biegaj, biegaj, to schudniesz. Bardzo dobrze. Musicie się poruszać. Ostatnio Merka biega, Kluska biega. Dobrze, niech schudną. Czekam, kiedy się położy, albo będzie coś robić. Teraz dosłownie jest tutaj na padoku obok Merki. A, sika na siano. Pięknie. Cześć, mały gnoju. Pff, <laughs> jak tupta. Aj do mnie. Chodź, malutka, chodź. Cześć, kalutku. <laughs> Cześć. Cześć, moja słodzia. No co ty, mój mały klusecz. Ojej. Merka młód przed terenem, typu śpiący. <laughs> Młód przed jazdą. Mera śliczna. To możemy. Nie? Jezus. Brawo. Co nie? Ja jestem w szoku. No super, Merka. <laughs> O nie! Nie, nie! A ci pomogę, czekaj. O! O Jezu! Dobra. My już wróciłyśmy, chyba mniej więcej mogę powiedzieć. Mercedes prowadziła zastęp. To jest po prostu hit. Przedwczoraj bała się w ogóle stępem iść pierwsza, a dzisiaj jeszcze galopowała, zaatakowana z chmara biedronek. Tak by the way, ale ja jestem taka dumna z niej. Jestem taka dumna. To był mój pierwszy teren na niej i to w ogóle z innym koniem. Dobra, nie wiem, na czym skończyłam, nieważne. Siedzę sobie na padoku i jestem po prostu, nie mogę wyjść z zachwytu nad moim koniem. Rozumiecie, że to jest pierwszy raz od 4 lat, odkąd ją mam w siodle, w ogóle byłam w terenie i to jeszcze z innym koniem i tak dalej. Przedwczoraj nie była stępem w stanie pojechać, bo się po prostu bała. Ona też nigdy nie była koniem jakimś prowadzącym i też, wiecie, no ponosiły... Jeszcze raz to ci po prostu nie wiem, co zrobię. I też, no o Jezu, nie chce mi się teraz nawet o tym gadać i rozkminiać. Jeszcze przed chwilą wszystko mamie gadałam. Musiałam od początku całą historię, więc jeśli macie jakieś pytania, po prostu to zadajcie, czy coś was interesuje. A ja nie mogę wyjść z zachwytu, że mój koń jechał pierwszy. I wiecie, i ona jechała galopem i w ogóle ani razu nie było momentu, żeby ona się, nie wiem, odwróciła, oglądała za koniem. No nic, zostaw mnie! No to, a. Klacze się coś tam. Gdzie jest w ogóle kluska? A tutaj za mną jest klusek. Ale super, świetny jest dzisiaj dzień. Ja jeszcze nie skończyłam, jeszcze idę wziąć... Co ja będę robić? Nie wiem, na pewno kluskę wezmę sobie na lonżę. No. Na pewno kluskę wezmę na lonżę. Mercedes już dam spokój. Chciałam jej jeszcze umyć obkopytę, ale dam już jej dzisiaj spokój z tym. Przyszłam jeszcze sprzątnąć gówno mojego konia, bo nasrała dosłownie przed bramą. Jakby nasrała już po. Mogłabym sobie darować, ale tutaj... No ale była taka cudowna, że nie mam jej tego za złe. No dobra, wszystkie próbują ode mnie wydrzeć marchewkę, więc to chyba nie był najlepszy pomysł, bo przyszłam rozciągać Mercedes. Chciałam położyć tu telefon, ale ten gościu, no normalnie... Ty idź stąd, no. <laughs> Dajcie mi spokój. Dobra, myślicie, że to zda egzamin? Mercedes, chodź tutaj. Chciałam ją porozciągać, ale no... Ej, no bez jaj, idźcie stąd. Ja cię nie lubię. W ogóle koty zjadły mi dwa pączki. Jeden był dla mojego chłopaka, więc go nie dostanie. Drugą połówkę naszłam ich. Rozumiecie to? Kot zjadł mi pączka z pistacją. To jest hit. No, idźcie stąd. O Jezus! Idź stąd. No, pszk, ty krnąbrny kucyku. Mary, chodź tutaj. No tak się nie da. No ja nie chcę mi się specjalnie z tą... Jest tutaj jeszcze jeden koń. Żaden się tak nie zachowuje, jak po prostu ten. Idź stąd. Nie lubię cię. No idź. Pszk.
Mhm, ty jesteś super. To stań tutaj ładnie. Chodź. No, jak ja nie lubię takich koni, jak ja nie... W ogóle takich zwierząt. No idź stąd. Dobra, idź stąd. Pszk. Idź. Pszk. Pszk. <coughs> Merka, chodź tutaj. Tak, super. Dobra, ja nagram teraz pożegnanie, bo czekam na chłopaka. Ja już będę jechać do domu. Patrzcie, dostałam kwiatuszka, mojego ulubionego kwiatuszka. <laughs> No, to jest gdzie on jest? A, on poszedł do domu. No i co, my już skończyłyśmy. Ja już dałam Merce jeść, tu wam nie nagrałam, bo tam dziewczyny przyjechały i w ogóle, i dzisiaj był taki w ogóle ruch w stajni. Cały czas co się działo. Kelly była drugi raz na spacerze, też wam tego chyba nie nagrałam. I robiła za kucyka nauczyciela, bo dziewczynka prowadziła większego konia, no ale jednak to było małe dziecko, tak nie do końca sobie z nim radziła, więc zaproponowałam, że ja mogę dać moją Kelly po prostu, że w ramach właśnie takiej nauki też, żeby takiej pewności siebie nabrała. Kluska jest genialna do takich rzeczy. I co? I chyba tyle. No chyba tyle. No taki dzisiaj vlog taki inny trochę. Mam nadzieję, że coś z tego skleję, bo z tego poprzedniego chyba nic mi nie wyszło, więc zobaczę po prostu to, co będzie, to będzie. Jakoś postaram się to uratować, ale nagrałam wam końcówkę. Jeszcze raz wam się chwalę tulipankiem. Bo jest śliczny. Ja lubię tak. To jest mój ulubiony. Więc w ogóle dzisiaj dzień jest cały genialny. No po prostu idealny dzień. Idealny dzień w stajni. Taki chyba dam tytuł jakiś. Coś idealny po prostu. No bo ta moja Merka, jestem z niej tak ogromnie dumna. <laughs> Ale widać.
Ale ładnie, no.
No ale nic nie widać przez tą szybę. <laughs> Ale ślicznie. Ej, nie, to nie, bo to jest jakiś sztos. I ono jest fioletowe.
Pięknie, nie?
No, ślicznie.